Dziękuję za ten optymizm. Zresztą chłopaki są optymistycznie nastawieni do świata. Ja wam powiem jedną bardzo ważną rzecz. O optymizmie trochę dzisiaj, dlatego że ja podsłuchiwałem niedawno rozmowę, znaczy nie chciałem podsłuchiwać, ale nazwisko zobowiązuje. Słuchajcie, o optymizmie. Ojciec z synem, taki panel filozoficzny, rozmawiali ze sobą. Problem polegał na tym, że mieli kompletnie różny punkt widzenia na tą samą rzeczywistość. Ojciec wyglądał tak, taki zespół baseta w oczach i przypominał gościa, który pochodzi z Opoczna. Taki płytki. Ale optymistycznie nastawiony do świata. Zupełnie inną postawę prezentował syn. Syn wyglądał, jakby przypominał trochę piasek na budowie. Taki lekko nierozgarnięty. A rozmawiali mniej więcej tak. No Janek, gratulacje. Fantastycznie, że zdecydowałeś ożenić się z Krystyną. Super.
Kto?
Janek, nie udawaj. Przecież się zdecydowałeś, no.
Ja? Z kulawą Kryśką?
No z kulawą. Ale tylko wtedy, kiedy chodzi.
Tatuś, ale Krystyna mi się w ogóle nie podoba.
Jak to, Janek, Krystyna ci się w ogóle nie podoba? Jak przecież Krystyna jest przepiękna. Jest piękna. Krystyna, Janek, jest kobietą. Najprawdopodobniej.
Tatuś! Kiedyś ten hazard cię zgubi. Przecież Krystyna jest kompletnie niewyjściowa.
Przecież się nigdzie nie wybierasz. Co ty, tylko żeniowski jesteś? Zawsze byłeś domatorem, Janek. Ale to jest naprawdę, Janek, niezwykła dziewczyna.
Tatuś, mój kolega w akwarium ma rybę z dwoma głowami i też wszyscy mówią, że jest niezwykła.
Janek, co ty, przecież Krystyna nie ma dwóch głów, co ty?
Nawet szkoda, bo tak by parę groszy w cyrku dorobiła. Tatuś, Krystyna jest brzydka jak noc.
Przecież śpisz w nocy. A noktowizora od razu nie musi se kupować. Poza tym Krystyna nie jest brzydka, tylko ma urodę taką troszeczkę trudniejszą. Dla wnikliwych, poszukujących.
Tatuś, jak ja mam czegoś szukać i wiedział, że na końcu jest Krystyna, to już bym wiedział, jak piekło wygląda. Chciałem się prędzej targnął na wietnamską snopowiązałkę.
Co ty mi tu, Janek, z jakimiś mądrościami wschodu będziesz wyjeżdżał? Co ty, jakaś feng shuja jesteś, czy co? No co byś Krystynie zarzucił? No co byś jej zarzucił?
Homonto.
Co ty, Janek, w życiu przez łeby jej nie przelazło? Co ty, Janek?
Widzisz, Tasiu, jaki Krystyna ma baniak? A w środku co? Tylko echo grało.
Czy ty, Janek, chcesz mi delikatnie dać do zrozumienia, że Krystynie jest brak inteligencji?
Nie chcę ci dać delikatnie do zrozumienia, tylko ci wbijam z całej siły na chama. Krystyna jest tępa jak rumuńska golarka.
Ale wnętrze ma piękne.
A co to, Jakuba rozpruwacz jestem? Żeby się jej wnętrzem interesować, tatuś?
Ty się, Janek, skup na pozytywach, a nie pierdoły, będziesz mi to opowiadał. Zobacz, jakie Krystyna ma przepiękne zęby. Normalnie jak szereg żołnierzy.
No, tylko co drugi wystąp, a co trzeci padnij. Tatuś, jakby Copperfield był protetykiem, też nie dźwignąłby tematu.
No może. A włosy? Janek chyba nie zaprzeczy, że Krystyna ma przepiękne włosy.
Nie zaprzeczam. Tylko dlaczego na plecach?
Na plecach, żeby podkreślić tego uroczego pieprzyka, którego również ma na plecach.
Pieprzyka? Tatuś, ja w życiu tego garba nie widziałem.
Nie widziałeś, nie widziałeś, no. Dużo jeszcze nie widziałeś, poza tym jak ty o kobiecie powiesz, że co, że garbata, dżentelmen?
To jak ja mam powiedzieć?
Jakoś tak z klasą, wiesz. Kombi.
No to kombi. Po crash teście.
Się Janek śmiejesz, śmiejesz, przecież wiesz, że Krystyna nigdy lekko nie miała.
No pewnie, że lekko nie miała z takim ciężarem, nie jedną wagę wprawiłaby w osłupienie, tatuś. Pojechać z nią nad ocean, to zaraz ekolodzy by ją do morza spychali.
No może ma lekką warstwę ochronną, Janek. Ale pod spodem jest zgrabniutka jak modelka.
Ta, <laughs> ładna mi modelka.
No z tym ładna to się trochę poniosło. Ale już widzisz jakieś pozytywy, widzisz, ona ma olimpijskie wymiary, Janek, 90, 60 na 90.
Tatuś, nie 90, 60 na 90, tylko 90, 60 na 90.
Ale obwód ma nienaganny.
Krystyna nie ma obwodu, tatuś. Krystyna ma okrążenie. Wokół Krystyny mogliby biegać na olimpiadzie.
No ile ona może ważyć, Janek? No, z 80, no może 90, no może z ogonkiem, no.
Tatuś, ona waży stówę, a z okonkiem spokojnie 140. Mogłaby być gwiazdą programów Discovery. No. Trudny żywot kaszalota w środowisku lądowym.
Ale za to jest to kobieta na poziomie, Janek.
No pewnie, że na poziomie, bo pion rzadko kiedy łapie. Czy NASA z wątroby jej tkanek mogłaby robić promy kosmiczne?
Ale za to jak fantazja, Janek. Ostatnio w sobotę na imprezie podniosła stół z 7 osobami siedzącymi na blacie. Zębami. Obydwoma. Przecież ona dla ciebie przegryzła ten kabel od siły, żeby ci sztuczne ognie pokazać.
Tatuś, Terminator jest kawalerem. Może z nim będzie realizował swoje matrymonialne ambicje. Propos ambicji, jakie Krystyna ma wykształcenie?
No wyższe. Od siostry. Poza tym kończyła kursy.
Ta, chyba na pętli tramwajowej.
Się śmiejesz, Janek. Krystyna kończyła kurs krawiecki.
To Kryśka umie szyć?
Nie wiem, ale w mieście mówią, że świetnie się maszyny trzyma. Janek! Poza tym jej ojciec mi obiecał, jak się z nią ożenisz, to starszą siostrę dorzuci ci na części. Będziesz miał żonę serwisowaną na gwarancji. Malina.
Tatuś, nie malina, tylko w maliny chcesz mnie wpuścić. Ja się nie chcę żenić z Krystyną.
A jak nie chcesz, to się nie żeń. Może nawet dobrze, później będą gadać do ciebie jeszcze szewczyk Dratewka, taki będzie finał.
A dlaczego by na mnie mieli gadać szewczyk Dratewka?
Bo był jedyny we wsi, który udowodnił, że się smoka nie boi.
Tatuś, a dlaczego ci tak zależy, jakbym się z Kryśką żenił?
A no. Wczoraj trafiła kumulację w Totka.
Kryśka? To znaczy się moja narzeczona Krystynka?
Always look on the bright side of life. Dziękuję serdecznie. Patrzcie na jaśniejszą stronę świata.
Jacek Ziobro.